Witam Państwa bardzo serdecznie, ja jestem Pieseł, a w dzisiejszym odcineczku chciałem się was dowiedzieć, czy ktoś pamięta jeszcze tą grę Tower Battles. Zostawcie łapkę w górę, suba z dzwoneczkiem, podajcie na Discorda, link w opisie, bo trzeba go jakoś, wiesz, obudzić czy coś. No i co? Zaczynamy! Dobra widzowie, no i jak widać, że to, to są odklejeni lu- O, dobra. Myślałem, że ten. Dobra widzowie, mamy mapę! Mamy mapę, widzowie. No ja zajmuję moje ten typowe miejsce do farmienia. Tutaj się zawsze farmi, żeby coś. No i co widzowie, no ja wam powiem tak. Ta gra, ja kocham tą grę. Ta gra jednak jest, to kiedyś się grało. Teraz to niestety pada powoli, ale nadal siedemset osób gra. Na tą grę wydałem z tysiąc robuxów, więc zadam farma. Też tutaj mam farmę. Napiszcie w komentarzu, z czego chcecie odcinki, wiadomo, no. No, musimy się wiedzieć, z czego moi widzowie chcą odcineczki mieć. Może z Minecrafta, może nadal z Robloxa. Napiszcie, chętnie się dowiem, co nagrywać. Aktualnie widzowie, no to ja sobie na razie w farmie, więc nie mam co wam tego pokazywać. No jak już się coś się będzie działo, to wiecie. Wtedy mogę już wam pokazać. Dobra widzowie, tutaj już powoli się zaczynają kłopoty. No, powiedziałbym, że... O, no bo goś ulepszył. No, to za mało, ale goś ulepszy, bo dostają farmy. piętnaście wież można mieć, o kurde, no tak. O, to niedobrze. O niedobrze, bo pięć zadów, potem farmy się usuną. To problemy będą, szczerze. Mówię, problemy będą. Wiecie też w komentarzach widzowie, czy ktoś zna tą grę. No chociaż kojarzy, nie wiem. Grał może, jak grał, no to możecie napisać. Ktoś tutaj ma mocne farmy, ja mam na którym? Jeden na trzecim, on ma dwie. On ma cztery, ja mam... Dobra widzowie, kolejna farma jest już na trzecim levelu. Tutaj gość ma już, wow, trzy farmy na trzecim. No ja lecę pod ilość, wiadomo. Tutaj, o nie, no mamy problemy, mamy problemy, widzowie. Nie jest dobrze! To mi się nie podoba. Ja zawsze leciałem tam osiem czy tam dziesięć farm i stawiałem ten minigana, ale widzę, że... Oj, to chyba nam nie wyjdzie dobrze. Ajajaj, chyba... Chyba nie. Boss tam przejdzie. Dobra, zdążyłem. No i pierwsza farma na czwarty level, widzowie. Idzie dobrze. On kupił to coś, to jest dobrze. O, jeszcze tu będzie biło, dobra, uff, jest dobrze. Teraz zasięg. O, duży nawet. Uuu. Nie wiem, zapomniałem, że te auta zawsze były dobre. O tym zapomniałem. A te wynagrodzenie dla wszystkich to tam. I polecę pod ósmą. Szło już? Ło, w dupę. Już. A, to się jego minus, że on nie ma strength chyba. Poradzimy sobie, co nie? Bo ja na razie nie chcę zbierać na jakieś itemki, co nie? Ko kogo to jest? A, to jest ten, dobra. No, wynagrodzenie nie, wynagrodzenie nie jest dobre. Ale ja już sobie zainwestuję. Mm, um, um. O! O Boże! Ja już tutaj pomogę teamowi. No, mega blisko, żebyśmy to przegrali. Ale już tak postawię w gównianym miejscu, gościu. Ale coś to gównianie postawił, szczerze. Jak to się anulowało? Ja pierdzielę na całą mapę! Gorsze jest to, że ja nie mogę zobaczyć. Ja tu mam miejsca. No to auto widzę, że oddaję. Dawaj, jak on już tutaj dojdzie, to już będzie gdzieś hajs gdzieś tutaj. Wa, to mi się podoba. Nie ma, ja sobie zmutuję go, wiadomo.
O, no tak, zapomniałem, że D J właśnie wzmacnia, to jest git. No, oni mają ogromny zasięg. No nie wygląda to dobrze, ale no. Już jest lepiej. Tu jeszcze jest miejsce dla dwóch minigunów. No minigunów będzie... Nie wiem, dużo będzie na pewno fazerów. O, tu będą moje zedy. Ja pierdzielę, gość tutaj ma już mocno. Ja są lepsze, wszystkie na ten osiem na czwarty. No i to mi się podoba, widzowie. Wydupcać, to dużo was. Bossa jakiegoś muszę się przygotować, a wejść. Wow! O kurde. Ale dupi. Dobra, będą cztery minigany. No i będą fazerki. To nie. Fazerki to są to, widzowie, oto fazerki. Jakby ktoś nie wiedział. Tak dla niekumatych. Mam za dużo hajsu, widzowie. Teraz inwestuję w kolejnego minigunera. Ło, co to jest? Ile ty bijesz, gościu? Podobał ci się. <laughs> A to ten pierwszy level. Na razie jest widzowie git, szczerze. Jaka muzyka gra? Pierwszy Jedi. No, ja se farmę ulepszę. Pierwszy Jedi. No, tutaj już mocne upgrade'y, widzowie, już trzeci level. Nie, a tu sobie miejsce rezerwuję. Rezerwacja miejsca. Dobra, cicho, będę miał hajs teraz na upgrade. Nie, o nie, jest głupio trochę zrobiłem, ale dobra. Dobra, przeżyjemy. Chciałem rezerwację miejsc zrobić. Nie, różowy najlepszy. Chciałem różowego kupić, ale nie umiałem znaleźć. Jezus, ile zedów tu jeździ. Dobra, ja chyba sobie jednak postawię tą jeszcze fazę. Będzie pięciu fazerów, tak? I mówiłem wam wcześniej, że to są fazerki. Dobra, no i tu już mamy wszystkie fazery na trzeci. Ten gość ma na pierwszym, no ale on ma tyle tych farm. No on już powinien mieć na piąty. O, D J ma na całą... Nie ma na całą. Fazer będzie miał na całą mapkę. No i teraz się zacznie miazga. Albo nie, Z. Siema! Przyjechał byczek. No i koledzy są... Dobra. Laserownik wjeżdża. Bo to Z w ogóle ulepsza? Bo jakoś nie widzę tego. Bo mi się wydaje, że nie ulepsza właśnie. Ja ulepszę, ja mam trzy na trzeci. Te auta w ogóle... E, tu jest czołg, tu jest czołg. O, miłe zaskoczenie. Mamy czołg. Dobra, pierwszy fazer wlatuje. Komandos nie wiem jaki ma zasięg, więc dam go tu. Jak tu dam? No maksa, ulepszony od razu. Dobra, sprzedam sobie i chcę zobaczyć coś. Tu jak dam, nie ma zasięgu. Ej, jak dam tu, i trzeba ich dawać A. Zedzik! Trzeba ich dawać dziś. Widzicie, to za na całą mapę. A tu jak dam jeszcze będzie miał? Ma. Dobra. Lecimy, widzowie, zaczyna się potężny. Ja sobie, widzowie, ulepszę. Najlepiej jak się nie ma jakichś dobrych jednostek, to najlepiej mieć auta i zaspamić całą... Całe dwadzieścia pięć jednostek. A, tymi czołgami. Najlepsza taktyka. Bo te czołgi są też dobre. Maksymalne auto. W tej grze, widzowie, są naprawdę lagi. Dobra, zbieram na Zeda. O, stawia. Dobra, widzowie, uwaga, wielka pewna chwila, uwaga! Puu! On kiedyś lepiej wyglądał. Kiedyś był taki. Wykokszony. Leci sześć koła H P. Leci na dupiator trzy tysiące. Miałem tego ulepszyć. <laughs> No i zaczyna się The Voidzik. <laughs> Chyba że zwiększyli falę o dziesięć, ale nie no. Fala maksymalna to było zawsze. Ło, eee, on mi grozi! Dobra, on mi groził, że mnie zabije. Lecimy! Tylko oni tańczą. O, a zbieramy na zedy, no i co? Jestem zawiedziony.
On kiedyś lepiej darryja. Teraz nie umie. O, no i się skupia cała armia laserowa. Trzeba sobie miniaturkę zrobić. Nie, no musi być ten piękny laser, czekajcie. Jest, to trzeba miniaturki robić. Yy! Sorry widzowie, ale tak to jest. Dobra, widzowie, pokonujemy go! No i tym pozytywnym akcentem kończymy ten odcinek. Zostawcie łapkę w górę, suba dzwoneczkiem, podajcie na Discorda, a ty upadaj! Ej, siemano!